O, widzę smoka, ojej, a tutaj to, a tu za chwilę, o Boże, jaka gęba, że tak powiem brzydko, nie? Tutaj jakiś potwór, za chwilę, ale to jest takie chaotyczne. Zanim jakby wejdzie też klient w ten spokój całkowity, to przedzierając się jakby tu przez tą pierwszą warstwę, tą szarą, nie? To tak może być, że pojawia się wiele <laughs> jakichś dziwnych istot, bo ich jest bardzo dużo. Naprawdę te wszystkie stwory, istoty, które oglądamy w horrorach, w filmach, wszystko, co zostało pokazane czy pomyślane, to już istnieje.
I to może być tak, że nasz umysł na przykład pod postacią jakiegoś smoka obiera, nie wiem, jakąś postać, którą w życiu spotkaliśmy, albo jakieś wydarzenie, które kiedyś nas spotkało w życiu?
Bardziej chodzi o to, że jak przykładowo pojawia się smok, który leci, nawet tak było chyba kiedyś nawet, że siedział klient na tym smoku, on był przyjazny i to był bardziej taki pośrednik do przeniesienia go w inną przestrzeń. Bardziej na tej zasadzie. To nie było tam nic strasznego, tylko pojawia się smok, i który, czy ptak też bywało, i na grzbiecie tego ptaka leci. I to jest takie bardzo łatwo przyswajalne, bo to jest coś, co znamy, czy z opowieści, czy z życia. A potem nagle już jest ta właściwa akcja.